Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku naszej kapibary. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyprofilować głowę i rozpoczniemy również szydełkować brzuszek. Ja już mam zszyte tutaj, słuchajcie, tą dziureczkę. Przekułam się do miejsca, gdzie jest oko i wbiłam się pod oko. Następnie wbijam się z drugiej strony i przechodzę na oko drugie. Delikatnie zaciągam, widzicie, delikatnie. Wbijam się znowu, wracam na górną powiekę. W ten sposób, oczywiście już mi się zahaczyło wypełnienie i delikatnie zaciągam w ten sposób. Wracam na górną powiekę z drugiej strony i wbijam się gdzieś w dół. Następnie zaciągam tą stronę, tak. Przechodzę na drugie oko. Trzeba uważać też, żeby nie zerwać sobie. Wbijam się i wracam dołem. I tak mniej więcej to wygląda. O to chodzi, żeby sprawić, żeby to oko było bardziej wgłębione, tak? I zaczynamy wykonywać oczywiście brzuszek. Gdzie mam tu początek?
Co nam będzie oczywiście potrzebne? Potrzebne jest nam szydełko. Ja szydełkuję szydełkiem 3 mm, znacznik i oczywiście nożyczki. Rozpoczynamy od magicznej pętelki, czyli układamy sobie i wykonujemy, już patrzę, 12 półsłupków. Ja od razu sobie robię takie mniejsze to oczko tej pętelki, mojej magicznego kółeczka, dlatego że potem będzie mi o wiele ciężej ściągnąć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ciągnę, 8, 9, 10, 11 i 12. Mamy 12 półsłupków i teraz będziemy wykonywać kolejne okrążenie, tym razem oczywiście już z markerem. Zaznaczamy sobie. W kolejnym okrążeniu będziemy budować 18 półsłupków, czyli pierwszy pojedynczy, w drugim wykonujemy 2 półsłupki, trzeci pojedynczy, w czwartym 2 półsłupki, w piątym pojedynczy, w szóstym 2 półsłupki, siódmy pojedynczy, ósmy 2 półsłupki, dziewiąty pojedynczy, w dziesiątym 2 półsłupki, 11 pojedynczy i w 12 2 półsłupki w jednym oczku. Drugie okrążenie skończone, mamy 18 półsłupków. Przechodzimy do kolejnego, gdzie będziemy mieć 24. Pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, w trzecim wykonujemy 2 półsłupki. Pierwszy, drugi i w trzecim 2 półsłupki w jednym oczku. Pierwszy, drugi i w trzecim 2 półsłupki w jednym oczku.
Pierwszy, drugi i w trzecim dwa półsłupki w jednym oczku. Pierwszy, drugi i w trzecim dwa półsłupki w jednym oczku. Pierwszy, drugi i dwa półsłupki w jednym oczku. Tak to wygląda. Mamy 24 półsłupki, rozszerzamy do 30, czyli pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci pojedynczy, w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. Pierwszy, drugi, trzeci i w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. Pierwszy, drugi, trzeci i w czwartym oczku dwa półsłupki. Pierwszy, drugi, trzeci i w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. I tak przerabiamy do końca okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci i w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. Mamy 30 półsłupki w okrążeniu. Teraz będziemy rozszerzać do 30, do 36 w następujący sposób. Pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci, czwarty pojedynczy, a w piątym wykonujemy dwa półsłupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty pojedynczy i w piątym dwa półsłupki w jednym oczku. Powtarzamy do końca okrążenia tą sekwencję. I kochani, teraz powtarzamy przez kolejne 6 okrążeń 36 półsłupki. Także widzimy się za chwileczkę. Ok, mam powtórzone 6 okrążeń, moi drodzy, i teraz będziemy sobie zwężać. Czyli będziemy zwężać do 30 półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty pojedynczy i piąty i szósty przerabiam razem. Raz, dwa, trzy, cztery i piąty i szósty przerabiam razem. Sekwencję powtarzamy do końca okrążenia. Mamy oczywiście już zwężone i teraz 30 półsłupków powtarzamy przez kolejne 4 okrążenia. Ok, kochani, ja już sobie częściowo wypełniłam tutaj mój brzuszek. Teraz będziemy zwężać do 24 oczek. Ok, kochani, teraz będziemy zwężać do 24 półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci pojedynczy, a czwarty i piąty razem. Pierwszy, drugi, trzeci pojedynczy, a czwarty i piąty razem. Sekwencję powtarzamy do końca okrążenia. I kochani, teraz te 24 półsłupki powtarzamy przez 4 okrążenia. I kochani moi drodzy, już ukończyliśmy, wypychamy i nasz brzuszek gotowy. Zapraszam Was na kolejne odcinki kapibary. Już niebawem pojawią się kolejne.